Mając 7 lat przeżyłam wypadek. Element huśtawki spadł na moją głowę. Lekarze, wykonując mi trzy operacje, nie dawali mi większych szans na normalne życie po wypadku, na normalne funkcjonowanie. Według nich miałam zostać tak zwaną roślinką. Jednak moja mama zadzwoniła do cioci, do jednej z sióstr Franciszkanek Służebnic Krzyża z prośbą o modlitwę o moje uzdrowienie. Zaczęło się modlić całe zgromadzenie, moi znajomi, moja rodzina. No i po 2 miesiącach samodzielnie opuściłam szpital, funkcjonując normalnie. W tej chwili po wypadku nie mam żadnych zdrowotnych oznak, żadnych problemów. Moi znajomi wciąż nie dowierzają w to, co się mi przydarzyło. Są zaszokowani tym, co się stało, z jakiego stanu wyszłam. Czytając dokumentację, dalej mam łzy w oczach, nie mogę po prostu uwierzyć w to, jak fatalnie wszystko wyglądało.